Siemano, witam w kolejnym przeglądzie marketów. Jak mówiłem, dwa razy w tygodniu, to jest ten drugi raz. No i co? Obejrzymy sobie znowu te rzeczy, które oglądaliśmy poprzednim razem, porównamy sobie, jak to wygląda. Dołożyłem też jakieś nowe rzeczy. No i co, standardowo piszcie w komentarzach propozycje, co tutaj jeszcze można by było dokoptować do tej serii. No i zapraszam was jeszcze na Skins Monkey, to strona, dzięki której możecie wymieniać skiny, bazując na ich wartości. Dodatkowo strona nie wlicza cen naklejek do wartości wymienianego skina, co daje świetną możliwość do zarobku na craftach. Z kodem Adamczyk zyskacie do pięciu dolarów przy pierwszej wymianie o wartości stu dolarów i trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty. Polecam również strefę darmowych nagród. Jeśli ktoś jest chętny, to również to nakaczyk do zgarnięcia, łapka sobie komentarz pod tym filmem, a resztę info macie w poście na YouTubie. No i co, lecimy sobie. Na początek Sztokholmik. Ceny podobne, z tego co widzę to legendy sobie chyba trochę podskoczyły, bo były po osiem coś. W sumie wkleję tutaj, jak to wyglądało tydzień temu na odcineczku, no ale zobaczymy sobie też wykresik. No taki, taki kurde. Hmm. Nie wiem, czy ja w Matrixie żyję, że mi się wydawało, że to <laughs> że to sobie, że to sobie podrosło? Nie wiem. Skleroza po prostu, widzowie, no niestety. Yy, czyli legendy w teorii sobie lecą w dół. Czyli się wy-, wyprzedają. No. Sprzedają się, znaczy, no. No w sumie jak się sprzedają, to ktoś też kupuje, czyli się... A, dobra. Nieważne. Yy, no ale ogólnie podsumowując, Sztokholmik jak na razie, jak na razie stabilnie. Tutaj mamy z miesiąca. No trzyma to swoją cenę. Zobaczymy, no tutaj C S dwa to jest taka tykająca bomba, nie wiadomo, nie wiadomo co się w sumie stanie. Ja obstawiam, że to po prostu wszystko sobie poleci. Chociaż Sztokholmu jest w sumie mało, także no Sztokholm, no ja myślę, że już jest bezpieczny w miarę. No ale co innego takie R M R, nie? Albo, albo Paryż, no to myślę, że to jeszcze sobie spadnie. I tutaj mamy na, jaka to jest kapsułka, bo zapomniałem, kandydat. Na kandydacie też w miarę stabilnie, tutaj coś się wyprzedaje, coś ten. O tutaj, kurde, widzicie? Jak fajnie napędzone, trzysta trzy sprzedane, jak sobie cena, cena hopsnęła. Jak można sobie zmanipulować. I to było zamierzone w ogóle. No i co? Czyli podsumowując, Sztokholmik w miarę, w miarę stabilnie tutaj sobie siedzi. No myślę, że no jest go najmniej, także no nie ma, nie będzie tutaj jakichś za dużych chyba wahań, moim zdaniem, w związku z tym, że C S dwa wychodzi. On sobie po prostu będzie rosnął przez to, że jest, no nie. I dobra, mamy Antwerpik. Y, tutaj z supply'ów totalnie nie pamiętam z tego, jak, jak było w poprzednim odcinku, to więc też pewnie to wkleję. No i co, Antwerpik? Też chyba stabilnie. Nawet jest taka tendencja na, na, na legendach też tak było, z tego co patrzyłem i na kandydacie, tak jak no, przed chwilą na Sztokholmie, że sobie to trochę delikatnie spadło, czyli no większość ludzi, niektórzy ludzie już są zadowoleni z zysku, no i to samo tutaj.
Ten największy hype po prostu świadomości społecznej, że wow, tak to wygląda na C S dwa, no już jest chyba za nami. Już tam kto miał, kto chciał dostać dostęp do C S A dwa, no to dostał, nie? Także no, kapsułeczki zaczynają się w sumie kierować, kierować bardziej w dół. Więc no, tak to wygląda. A, znaczy no, Antwerp, Antwerp ma, z tego co widać, no, bardziej zmierza ku dołowi, Sztokholm bardziej stabilny, nie? No i mamy jeszcze Paryż, no tutaj w sumie na cenę to nie ma co patrzeć, no bo <laughs> jest praktycznie ta sama. Oscyluje, kurde, takie grosze to nie wiem, czy to, no, czy to warto brać pod uwagę w ogóle. Myślę, że nie. Możemy jeszcze zobaczyć na supply, dlatego, no też go nie pamiętam, więc wkleję go w montażu tutaj, jak to wyglądało w poniedziałek. W poniedziałek, a to jest czwartkowy odcinek, tak? Czyli trzy dni temu. Mamy skrzynuszki, skrzynia snów i koszmarów. Ona powinna spadać w dół, no i też tak jest. Tutaj mamy te środowe dropy, także leci sobie to w dół, jak widać. O C S A dwójki, no skrzynki jest coraz więcej, także siłą rzeczy będzie sobie lecieć. Jak to mamy w przypadku skrzyni rewolucji? No również tak samo. Myślę, że nie ma tutaj nic odkrywczego. Załamania tutaj może być trochę inaczej. No ona się trzyma, bo no wiadomo, jest jej też coraz więcej, ale no niektórzy sobie ją po prostu trzymają, także no. Także no. Ten supply nie jest aż jakiś taki, nie, nie przybywa aż tak dużo, nie? Niektórzy ludzie po prostu trzymają już pod inwestycje, żeby, żeby tylko poczekać, aż, aż wyleci z puli dropów. Mamy skrzynię ukąszenia węża, która dalej sobie leci do góry i którą ludzie wykupują. Prawdopodobnie no jest też taka szansa, że ona wyleci, no ale minimalna, no. A w dodatku jest tania, to też jest, to też jest duży plus, nie? Mega tania skrzynuszka, jak, jak na obecne, jak na obecną sytuację. I chyba pominąłem jeszcze odrzutu. No i zobaczymy sobie tą odrzutu. Odrzutu z tego co widzę. Też delikatnie, no te środowe piki, znaczy te spadki środowe. A tak sumarycznie, no to jakbym miał powiedzieć, to no to leci sobie to w dół. Jest coraz tego mniej. No polityka skrzynek to jest naprawdę chyba jedna z prostych rzeczy na tym markecie. Także no, jeśli się tylko chce, ma się co zainwestować, to skrzynuchy jak najbardziej, tylko pod long term. Mamy legendę R M R. No i mamy tutaj kapsułkę sobie, zobaczymy, jak to mniej więcej wygląda. Mamy Vitality, one teraz są po prostu stabilne, niektóre nawet lecą w dół. No tutaj taki, można taka, taka hybryda tego, nie? Stabilność, no coś takiego.
Także no, za dużych spadków też nie ma, no ale, ale rosnąć to to nie rośnie. Także no już jest ten taki jakby, nie mogę, nie wiem czy mogę to tak nazwać, ten mini hype, że wow, tak to wygląda i tak to wygląda w C S dwa, no to już jesteśmy praktycznie za tym. Mamy jeszcze Spirit, zobaczmy sobie dla przykładu. O, tutaj podobna sytuacja. Także no myślę, że, że kurde na tego C S A dwa no te R M R sobie spadną, mam taką nadzieję, bo sam bym się tutaj coś pokusił, żeby pójść w ich stronę. Mamy jeszcze Furię na przykład, możemy sobie kuknąć. No i co? Furia, jak tam się zachowuje? Furia z tygodnia. No tutaj nawet, nawet trochę podleciała do góry, ale no można uznać, że jest to stabilne po prostu, nie? Bo tutaj na przykład o, miał ktoś wizję, żeby sobie to sprzedać, no. Patrzcie, ile tutaj jest sprzedań, nie? Tutaj jest sto, sto, sto siedemdziesiąt dwa, no po prostu jest dużo więcej sprzedań niż tu, nie? Także no, leci sobie, zależy też w sumie po jakiej cenie ktoś to wystawiał, także no, czy ktoś chciał się tego pozbyć po prostu i tak dalej. Mam jeszcze North, przygotowałem jako taki, taki rodzynek dosyć ładny, przynajmniej moim zdaniem. No i North sobie można powiedzieć, że leci do góry, nie? Po prostu tak, no tak mówię, no niedoceniany taka, taki rodzyneczek. I co mamy dalej? Tutaj jeszcze jakieś holo z Paryża możemy sobie kupić. Ale to holo na razie, no, tak jak widać, no już minęło to takie zahypowanie na te, na te holosy, no trzymają się po prostu stabilniutko. Także co? Możemy sobie jeszcze sprawdzić w sumie jakieś inne holo. Na przykład Furię czy coś. Furia to jest chyba rekordzistą cenowym, jeśli chodzi o holo, z tego co pamiętam. Tylko aha, no, wyszukaj sobie to teraz, tak. Dobra, mamy. sześćdziesiąt sześć złotych. Hmm, czyli coś chyba spadło, no. Pamiętam tutaj czasy openingu z Rafałkiem. <laughs> Jak wylosował za siedem dyszek. No, ciekawe czy sprzedał, ciekawe czy przewidział to, że tak spadnie. Taki inwestor, ja no oczywiście się śmieję. Yy, no. No i co? Furia sobie yy, pikuje w dół. Co tu jeszcze można sprawdzić? Mauzika na przykład możemy zobaczyć jeszcze na, na próbę. Mauzina, Mauzina chyba nawet, o, w tym momencie droższa od Furii, ale też leci sobie w dół. Także no. Hmm. Ci, ci co mieli, co chcieli się dorobić, no to po prostu sprzedają. Taki z ich satysfakcjonuje. Także no, holo z Paryża na obecną chwilę, no średnio do kupna, myślę, że to jeszcze sobie poleci. No i tak naprawdę ten C S dwa, no to jest taki faktor, że no tutaj trzeba być uważnym, nie?
Dużo, dużo zależy od tego, ile osób będzie chciało inwestować, ile ma poinwestowane, ile osób to sprzeda i tak dalej. Także no, trzeba mieć to na uwadze. No i jeszcze z takich drużyn, których już nie ma na Paryżu na przykład, no to wybrałem sobie Copenhagen Flames. One, one sobie tutaj rosną, rosną, tutaj coś, coś ten, coś sobie spadają, o takie. Jakby to, jakby to nazwać? No tu, tu był ten, tutaj na przykład, o, hm. Tutaj jest na przykład odwrotnie jak do R M R-ów, można zauważyć. Czyli ludziom się nie do końca na przykład podoba. Niektórym, tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj o, <laughs> odbitka, no o fajnie, niska cena, no to kupimy. No i odbitka z powrotem, nie? Także no, też kurde dużo zależy od tej świadomości. Wyszedł. W sumie mam tu kolejną Cloud nine'a. Tak jeszcze dla porównania. Cloud nine stabilny, można powiedzieć. Tutaj ktoś, ktoś sobie na buy orderze wyhaczył. Fajnie. No, Cloud nine też stabilnie, można powiedzieć. I ten spadek jest... Kiedy on jest? Nie jest, nie jest przy C S dwójce. No jakieś tu działanie, może, może ktoś po prostu powyprzedawał tego dużo, dlatego tak sobie spadło na dół. Mamy jeszcze Cloud nine w brokacie, również mega ładna naklejka. No i tutaj w tygodniu stabilnie, w miesiącu mega stabilnie. Także no, trzeba czekać. Niektórzy to sprzedają, niektórzy to kupują. Tutaj w ogóle na buy orderach jak sobie wyhaczają niektórzy ty. Eko. Hm. Ciekawa sprawa. Także, także fajnie, fajnie. No i co? To w sumie tyle. Jeśli macie jakieś jeszcze pomysły, co by tutaj można było wrzucić w to, taki przeglądzik marketu, no nie każdemu się chce grzebać, dlatego mogę to zrobić za was i porównać do tego, co było kiedyś. Także no, jak macie jakiś pomysł, no to dorzucimy go sobie. No i co, dzięki wam za oglądanie, pamiętajcie o konkursie na kałaszka, łapka, subik, komentarz mile widziany, no i trzymajcie się do następnego, siemano.